Dzisiaj będziemy się opiekować naszym wewnętrznym dzieckiem. Widzicie, że jestem bardzo dobrze przygotowana. Mam odpowiedni obuw, mam jakąś taką pufkę. Nie mam co prawda ani klocków, ani lalek, ani misiów, ale myślę, że bez tego też damy radę. Często mnie pytacie, czy w każdym z nas mieszka to wewnętrzne dziecko. No tak, tylko jakbyśmy sobie wyobrazili, że jesteśmy mieszkaniem albo domem, to pytanie jest, gdzie to dziecko dokładnie mieszka? Czy jest gdzieś zamknięte w komórce na cztery spusty, upchnięte w szufladzie, w mroku siedzi w łazience, czy też może zajmuje wszystkie pomieszczenia i pomimo, że jest tylko dzieckiem, to zdecydowanie chciałoby w każdej sprawie mieć coś do powiedzenia. Tak naprawdę od tego, jak się czuje nasze wewnętrzne dziecko, jak się czuje względem całości, jaką my jesteśmy, zależy to, jak będziemy funkcjonowali, czyli jak nam będzie w życiu. I to nasze dziecko wewnętrzne, które umieściliśmy w komórce albo daliśmy mu do dyspozycji całe mieszkanie, domaga się o uwagę. I teraz, dlaczego jest takie istotne, żeby zrozumieć różnicę pomiędzy nami jako całością, a tym maluchem w nas w środku? Ano dlatego, że zupełnie inaczej prosimy o uwagę jako dorośli ludzie, a zupełnie inaczej prosimy o tę uwagę jako dzieci. I bardzo często jest tak, że ta historia zlewa się z teraźniejszością. A tak naprawdę nie da się, nie da się zrobić czegoś takiego, żeby bez udziału dorosłego dziecko stało się dojrzałym człowiekiem. I my musimy się bardzo dobrze tym dzieckiem zaopiekować, żeby ono się nauczyło sygnalizować, że potrzebuje uwagi dzisiaj w zupełnie inny sposób, niż robiło to dekadę, dwie albo trzy temu. Żebyście to jeszcze lepiej zrozumieli, żeby to w ogóle maksymalnie uprościć, pozwolę sobie na kilka takich, e, takich porównań, które nie będą ani naukowe, ani jakieś bardzo, bardzo filozoficzne. One będą po prostu życiowe i w moim odczuciu pomogą Wam zaopiekować się tym swoim wewnętrznym dzieckiem. Pierwsza sprawa to są sygnały. Jak w ogóle rozpoznać, że chodzi o ten, o ten głos tego dziecka? Yy, najłatwiej, kiedy widzimy, że nasza reakcja, yy, z którą czujemy się dyskomfortowo i nie zawsze w momencie, jak reagujemy, ale na przykład chwilę później, jest yy, w skali taka, a zdarzenie było takie. Na przykład, kiedy ktoś mówi do nas, nie masz racji, a my reagujemy, ależ jak to? Nie możesz mnie tak poniżać, jak możesz mówić, że nie mam racji? Jak możesz uważać mnie za idiotkę?
Lampka. Czy w powiedzeniu, że nie mam racji, jest coś o tym, że ktoś uważa mnie za idiotkę? Nie. Czy to oznacza, że ktoś nas nie szanuje? Nie. Ale jeśli zdarzało się tak w naszym dzieciństwie, nawet w najlepszym domu, że kiedy usiłowaliśmy na przykład powiedzieć coś na temat klocków rozsypanych, albo po prostu jak to dzieci, opowiedzieć jakąś pierdołę z podwórka, a nasza mama lub tata w tym konkretnym momencie nie mieli czasu, żeby tego wysłuchać i nawet w najlepszej trosce i miłości, ale jednak zasygnalizowali nie teraz, nie teraz, nie mam czasu i robili to wiele razy, to jest bardzo prawdopodobne, że myśmy się nauczyli, że nie ma czasu, żeby nas słuchać, że jesteśmy za mało ważni, żeby nasze sprawy były ważne. I to mówię o sytuacjach, gdzie te domy były naprawdę dobre i wspierające, a wyobraźcie sobie, jak się działo w domach, w którym tym rodzicom wychodziło słabiej. Dziecko nie umiało się bronić w mądry sposób, więc albo krzyczało i tupało, i ten dorosły, którego zademonstrowałam przed chwilą, to powtarza, albo robiło jeszcze inną rzecz. I ona jest również nieadekwatna do tego, że ktoś powie, nie masz racji, czyli wycofywało się, chowało w sobie i mówiło, okej, to więcej już nic nie powiem. Podsumowując, za każdym razem, kiedy jakaś sytuacja pozornie niegroźna powoduje w nas nadmiar emocji i albo je wyrażamy, albo tłumimy te emocje w sobie, to najprawdopodobniej nasze wewnętrzne dziecko próbuje się wydostać z tej komórki. Albo biega właśnie po całym domu i krzyczy halo, halo, to ja, zauważ mnie. I teraz tylko ważne, w jaki sposób się tym dzieckiem zaopiekujemy. Widziałam wiele różnych metod, cudów, czarów, historii i zabaw, które miały na celu zaopiekowanie się wewnętrznym dzieckiem, nauczenie nas opiekowania się wewnętrznym dzieckiem. Ponieważ z założenia nie krytykuję metod, dopóki one nie szkodzą, to jeśli którakolwiek z nich Wam pomogła, fantastycznie. Natomiast wyczulam na jedną rzecz. Siedzenie w dzieciństwie dłużej niż to konieczne absolutnie nie ma sensu. Dopatrywanie się w naszych rodzicach, bez względu na to, jakie mamy z nimi dzisiaj relacje, jacy oni faktycznie byli, winy i czekanie, aż to oni to naprawią, nie ma sensu. Czarowanie rzeczywistości i udawanie, że wszystko jest fantastycznie, też nie ma sensu. Co zatem ma sens?
Przede wszystkim musimy dać sobie prawo do tego, żeby odczuwać te przykre uczucia, nawet wówczas, kiedy uważamy, że mieliśmy świetny dom rodzinny. Niezwykle często moi klienci e, mówią o tym, e, kiedy w ogóle mówią o swoich uczuciach i o tym, o tym tęskniącym dziecku, kiedy się już dobierają do tego wewnętrznego dziecka, to pojawia się taki ogromny opór, bo oni mają wrażenie, e, że za sekundę będą musieli uczynić swoich kochanych rodziców jakimiś potworami, które się dopuściły zaniedbania. W ogóle zrezygnujcie z takiej filozofii. My się nie zajmujemy i naprawdę nie zajmujcie się ocenianiem swoich rodziców. Zajmujcie się sobą. I danie sobie prawa do tego, że było mi kiedyś źle i czegoś mi brakowało, nie jest równoznaczne ze stwierdzeniem, że moi rodzice są nie w porządku. Bo oni mogli po prostu tylko coś robić nie w porządku. Mogli się starać, mogło im nie wychodzić. Mogli się też nie starać. Ale ta wiedza w żaden sposób nam nie pomaga. Ma sens danie sobie prawa do tych uczuć. Obejrzenie tego, co się dzieje. Poczucie tego, co się dzieje. I to jest jakby pierwszy bardzo ważny krok. Chcę przez sekundę poczuć, jak to było. Przez ten jeden moment prawdopodobnie będzie nam bardzo trudno, bo lawina tych uczuć może nas trochę przytłoczyć. I dopiero po tej chwili można na sekundę włączyć głowę. Na sekundę albo na trochę dłużej. Po co ta głowa? Znowu nie po to, żeby analizować, ale żeby zrozumieć, że wtedy nie mieliśmy innych szans, innych możliwości, innych doświadczeń, żeby pokazać, że czegoś nam brakuje. Prawdopodobnie nawet o tym nie wiedzieliśmy, bo świat dziecka i świat dorosłych to jest tak mniej więcej jak świat mrówki i nasz świat. I dla takiego dziecka wszystko to, co się dzieje na zewnątrz, jest czymś, co po prostu tak ma wyglądać. I nawet jak czuje, że jest mu źle, to nie bardzo wie, jak to ma zamanifestować. W związku z tym myśli sobie, może to nie jest tak, że ja się mam prawo źle czuć, tylko może coś jest ze mną nie w porządku. Ale ta druga część natury dziecka mówi, ale ja chcę, jest mi tak smutno. I krzyczy, płacze, tupie i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o deficyt uwagi, o niezaspokojoną potrzebę, taką, taką, taką albo inną. Nie będziemy teraz o tych potrzebach mówić, choć jeszcze nie raz do tego wrócę. Co wie nasz dorosły, który już poczuł sercem dziecka i teraz może coś z tym zrobić? Wie jedną najważniejszą rzecz. I nie wiem, czy to będzie dla Was smutne czy wesołe, ale w moim odczuciu to jest bardzo prawdziwe. Nie ma na co czekać. Nie ma sensu krzyczeć. Nie ma sensu płakać w taki sposób, bo dzisiaj tym dorosłym, który może się zaopiekować wewnętrznym dzieckiem, nie jest mamusia, tatuś, babcia, tylko mła, ja.
Jeśli już to wiem i wiem, że we mnie ten mały człowiek czasami czegoś chce, no to teraz ja będę tym dorosłym, który pozwoli mu dojrzeć. No dobrze. To teraz jak już wiemy to, że jesteśmy odpowiedzialni za nasze własne wewnętrzne dziecko i że mamy je dopieścić, że mamy się o nie zatroszczyć, że mamy sprawić, żeby nie wrzeszczało zbyt głośno, a na pewno nie tak, żeby aż ściany pękały i żeby nie płakało w stłumieniu albo nie dusiło w sobie emocji, to jak my jako dorośli mamy to tak naprawdę zrobić? Przecież nie patrzymy na siebie jak na takie małe dziecko. A już wybitnie, jeśli trzymaliśmy to wewnętrzne dziecko wcześniej w komórce albo w szufladzie, to w żaden sposób nie potrafimy nagle powiedzieć do niego: Tatianko, Tanusiu, to jest Tatiana, proszę cię, opanuj się, Tatiana, ale dziewczyny sobie radzą. Tatiana, naprawdę stać cię na więcej niż na to, żeby beczeć bez powodu. Tatiana, mądrość się liczy, a nie uroda. Tak do tej pory rozmawialiśmy ze swoim dzieckiem. No to teraz, żeby było inaczej, to wyobraźmy sobie nie Tatianę lat czterdzieści osiem w lustrze i nie sadzajmy jej na kolana, nie dajmy jej klocków, tylko wyobraźmy sobie dowolne dziecko w rodzinie, w okolicy, jakiekolwiek dziecko, które budzi w nas tkliwość i ciepłe uczucia. Takie w wieku cztery pięć lat, dziewczynkę albo chłopca. Takie dziecko z takimi rajstopkami troszeczkę pozwijany, pozwijanymi na kolankach, albo chłopczyka, którego mamusia ubrała w kalesonki do przedszkola, choć to straszny obciach. I takie dziecko przez sekundę wyobraźmy sobie, kiedy troszczymy się o siebie. A jak już sobie wyobrazimy tego brzdąca, to popatrzmy chwilę na jego minkę i będziemy wszystko wiedzieć. Będziemy wiedzieć, czego mu w tym momencie tak bardzo brakuje. Czy czuje się niesłyszane, niekochane, niezauważone, smutne, przerażone. W zależności od tego, co tam zobaczymy, dajmy mu to od siebie, z dzisiaj, z dorosłego. Powiedzmy do naszego brzdąca: skarbie, zawsze kiedy będziesz potrzebować, to cię usłyszę. Jestem przekonana, że dasz sobie radę. Będą cię spotykać trudności, ale wiem, że sobie świetnie z nimi poradzisz. Wierzę w ciebie i taką, jaka jesteś, takiego, jaka jesteś, w stu procentach cię akceptuję. Jesteś naprawdę najsłodszym, najkochańszym dzieckiem na tej kuli ziemskiej.
W pracy ze swoim wewnętrznym dzieckiem bardzo może pomóc książka Odkryj swoje wewnętrzne dziecko, która się niedawno ukazała. Ja jeszcze jej nie skończyłam, ale już jestem prawie na finiszu i naprawdę jest tu dużo przydatnych ćwiczeń. I rzadko reklamuję swoje własne produkty, ale tym razem także w trosce o swoją Tatiankę, czyli dziewczynkę z Safy, o której tu piszę. Chciałam Wam też zaproponować luz i tak nie będę idealna, bo dużo czasu poświęciłam tutaj takim historiom, które pomagają się uporać właśnie z różnymi schematami z dzieciństwa. Ale przede wszystkim, niezależnie od tego, co będziecie czytać, pamiętajcie, my to musimy zrobić.